Dlaczego wraz z wiekiem pogarsza ci się wzrok, nawet jeśli pocierasz oczy ile chcesz? Jeśli jesteś seniorem i zauważyłeś, że twój wzrok się pogarsza, to nie jest tylko twoja wyobraźnia. Wraz z wiekiem wzrok się pogarsza, a chociaż wiele osób przypisuje to starzeniu się, prawda jest taka, że często chodzi o drobne, usuwalne problemy, które pozostają niezauważone. Nie chodzi tu o poważną chorobę ani operację. Chodzi o codzienne powody, dla których pogarsza się twój wzrok, a co jeszcze ważniejsze, o to, co możesz zrobić, aby go przywrócić. W tym filmie przyjrzymy się pięciu prostym, ale istotnym powodom, dla których twój wzrok może się pogarszać oraz temu, co możesz zrobić, aby go odzyskać. Każda przyczyna ma zaskakująco proste rozwiązanie, które nie wymaga skomplikowanego leczenia ani drogich urządzeń. To nie są żadne sztuczki. To praktyczne zmiany, które mogą chronić, a nawet z czasem poprawić twój wzrok. Jeśli dokucza ci zamglone widzenie, trudności z czytaniem drobnego druku lub po prostu masz wrażenie, że twoje oczy nie są już takie jak dawniej, to ten film jest właśnie dla ciebie. Dowiesz się, co twoje oczy naprawdę próbują ci powiedzieć i jak odzyskać nad nimi kontrolę. Pozostań z nami do końca, ponieważ ostatnia wskazówka jest najczęściej pomijana. Kiedy już jej wysłuchasz, może ona całkowicie odmienić sposób, w jaki dbasz o swoje oczy. Numer 1. Suche oczy z powodu zmniejszonej produkcji łez. Jedną z najczęstszych i często pomijanych przyczyn zamazanego widzenia u osób starszych jest po prostu to, że mają zbyt suche oczy. Wraz z wiekiem nasze ciało naturalnie spowalnia produkcję łez. To, co kiedyś było stałym, ochronnym przepływem, staje się raczej słabym strumieniem, który pozostawia nasze oczy swędzące, zmęczone lub w gorszym przypadku zamglone. A podstępne w tym wszystkim jest to, że suche oczy nie zawsze wydają się suche. Czasami wydają się łzawiące, podrażnione albo po prostu dziwne. Ale ta delikatna suchość może z dnia na dzień pogarszać twoje widzenie. Możesz zauważyć, że rzeczy wyglądają normalnie, a potem nagle się rozmazują, albo że trudniej ci się czyta, nawet jeśli masz na sobie okulary. To nie zawsze musi oznaczać poważną chorobę. Może to być rozpad filmu łzowego. A kiedy powierzchnia oka nie jest gładka i nawilżona, światło rozprasza się podczas wchodzenia do oka, co powoduje zamglenie i rozmycie, przez co wszystko wygląda trochę dziwnie. Dobrą wiadomością jest to, że istnieją proste i skuteczne sposoby, aby rozwiązać ten problem. Po pierwsze, nawodnienie jest ważniejsze, niż ludzie sobie uświadamiają. Picie odpowiedniej ilości wody w ciągu dnia pomaga organizmowi wytwarzać więcej wilgoci, w tym łez. Po drugie, stosowanie dostępnych bez recepty nawilżających kropli do oczu, często nazywanych sztucznymi łzami, może zapewnić Twoim oczom wsparcie, którego potrzebują, aby pozostały przejrzyste i komfortowe. Jeśli używasz ich kilka razy dziennie, wybieraj krople bez konserwantów. Te małe buteleczki mogą mieć ogromny wpływ, zwłaszcza jeśli spędzasz dużo czasu na czytaniu, oglądaniu telewizji lub korzystaniu z telefonu.
Ale nie chodzi tylko o krople. Dużą rolę odgrywają także czynniki środowiskowe. Suche powietrze w pomieszczeniach, wentylatory sufitowe, a nawet wiatr mogą pogarszać suchość oczu. Na zewnątrz noś okulary z bocznymi osłonami lub zapatrz się w nawilżacz powietrza do sypialni, aby pomóc przywrócić wilgotność. Te proste kroki stworzą zdrowsze środowisko dla Twoich oczu i pomogą zachować Twój wzrok. Warto również sprawdzić swoje leki. Niektóre popularne leki, np. na nadciśnienie lub alergię, mogą powodować suchość oczu jako efekt uboczny. Jeśli po rozpoczęciu przyjmowania nowego leku zauważysz nagłą zmianę widzenia, poinformuj o tym swojego lekarza. Czasami ulgę może przynieść zmiana dawki lub zamiana leku. Najważniejsze jest, aby nie bagatelizować tego problemu. Wielu seniorów uważa, że zamazane widzenie to normalna część starzenia się, ale często jest to znak, że twoje oczy potrzebują pomocy. Utrzymywanie ich nawilżenia i ochrony to jedna z najprostszych i najskuteczniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla wyraźnego widzenia. Może to nie brzmieć zbyt zachęcająco, ale wyraźne i komfortowe widzenie często zaczyna się od czegoś tak skromnego jak łza. Numer 2. Utwardzanie soczewki w wyniku starzenia. Dalekowzroczność starcza. Kolejnym istotnym powodem, dla którego u osób starszych pojawia się zamglone widzenie, jest coś, co pojawia się stopniowo i naturalnie wraz z wiekiem. Nazywa się to prezbiopią i jest spowodowane zesztywnieniem soczewki wewnątrz oka. Kiedy jesteś młodszy, soczewka jest elastyczna i łatwo dostosowuje się do ogniskowania na przedmiotach bliskich lub dalekich. Z biegiem czasu jednak ta elastyczność zaczyna zanikać. W rezultacie czytanie drobnego druku staje się trudniejsze. Menu w restauracjach wydają się zamazane. Zauważasz, że trzymasz rzeczy coraz dalej, aby je wyraźnie zobaczyć. Ta zmiana często zaczyna się w wieku od 40 do 50 lat, ale po 60 zwykle przyspiesza. Wielu seniorów uważa, że każdego roku potrzebują coraz mocniejszych okularów do czytania. W rzeczywistości dochodzi do utraty zdolności soczewki do akomodacji, co okuliści nazywają akomodacją. Nie jest to choroba ani oznaka uszkodzenia. To po prostu część procesu starzenia się, ale nie oznacza, że nic nie można z tym zrobić. Prostym sposobem na wsparcie swojego wzroku jest użycie okularów do czytania z regulowanym ogniskowaniem. Różnią się one od standardowych okularów do czytania dostępnych w drogerii. Pozwalają na wyraźniejsze widzenie na różne odległości, co daje oczom odpoczynek od ciągłego wysiłku. Możesz także wypróbować soczewki progresywne, które płynnie zmieniają ostrość widzenia z bliska na daleko, nie tworząc wyraźnej linii jak tradycyjne okulary dwuogniskowe. Oprócz okularów istnieją także codzienne nawyki, które mogą pomóc Twoim oczom pozostać silnymi na dłużej.
Jedną z przydatnych technik jest ćwiczenie ogniskowania wzroku na bliskie i dalekie odległości. Polega to na tym, że patrzysz na coś z bliska, a następnie szybko skupiasz wzrok na czymś oddalonym, na przykład na zegarze po drugiej stronie pokoju. Jeśli będziesz to robić codziennie przez kilka minut, delikatnie ćwiczysz mięśnie odpowiedzialne za ogniskowanie w oczach, które pozostaną aktywne i wrażliwe. Oświetlenie jest również ważniejsze, niż mogłoby się wydawać. Słabe oświetlenie utrudnia oczom wyostrzenie obrazu, co prowadzi do mrużenia oczu i rozmazanego widzenia. Używanie jasnego, ciepłego i równomiernie rozłożonego oświetlenia podczas czytania, szycia lub układania puzli może zmniejszyć zmęczenie oczu i natychmiast poprawić ostrość widzenia. I wreszcie cichą, ale znaczącą rolę odgrywa również postawa ciała. Trzymanie książek lub ekranów zbyt blisko może zwiększać zmęczenie oczu. Staraj się trzymać je na odległość wyciągniętej ręki, z głową i szyją w neutralnej, wygodnej pozycji. Te drobne zmiany mogą się z czasem skumulować i pomóc zmniejszyć ciągłą potrzebę walki o wyostrzenie wzroku. Niewyraźne widzenie z bliska może być frustrujące, ale pamiętaj, że to nie jest twoja wina i nie jesteś w tym sam. Każda starsza osoba doświadcza pewnego stopnia sztywności soczewek, ale to, jak na to reagujesz, ma kluczowe znaczenie. Dzięki odpowiednim narzędziom i nawykom możesz zapobiec niewyraźnemu widzeniu i dłużej cieszyć się wyraźniejszym wzrokiem. Jeśli wciąż oglądasz ten film i te informacje wydają Ci się przydatne, napisz w komentarzu numer 2, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Zaburzenia krążenia krwi w oczach. Zamglone widzenie nie zawsze dotyczy tylko samych oczu. Czasami to znak, że twój krążenie krwi nie jest już takie jak dawniej. Wraz z wiekiem nasze naczynia krwionośne mogą się zwężać i tracić swoją wydajność. Dotyczy to wszystkich części ciała, w tym drobnych, delikatnych naczyń, które dostarczają tlen i składniki odżywcze do oczu. Kiedy te naczynia nie dostarczają wystarczającej ilości krwi, twój wzrok może się pogorszyć. Może być zamglony, rozmazany lub wolniej się dostosowywać, zwłaszcza przy słabym oświetleniu albo powstaniu. Możesz zauważyć, że twoje oczy męczą się szybciej niż wcześniej lub że potrzebują więcej czasu, aby się wyostrzyć, gdy przechodzisz z jednej czynności do drugiej. To nie musi być koniecznie oznaką choroby, ale raczej objawem powolnego krążenia krwi. I chociaż łatwo to zignorować, jest to jedna z głównych przyczyn pogarszania się wzroku, którą można poprawić codziennymi nawykami. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie przepływu krwi do oczu jest delikatny ruch. Nie musisz biegać maratonów ani podnosić ciężarów.
Wystarczy coś tak prostego jak spacer wokół bloku, poranne rozciąganie lub powolne ćwiczenia na krześle, aby ponownie pobudzić krążenie krwi. Kiedy porusza się twoje ciało, porusza się też krew, a gdy krew krąży, przynosi to korzyści twoim oczom, które otrzymują więcej tlenu i składników odżywczych niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania. Niektóre składniki odżywcze również bezpośrednio wspierają krążenie krwi w oczach. Kwasy tłuszczowe omega-3 zawarte w produktach takich jak łosoś, orzechy włoskie i siemię lniane pomagają utrzymać naczynia krwionośne elastyczne i zdrowe. Luteina i zeaksantyna, które znajdują się w szpinaku, jarmużu i jajkach, wspierają siatkówkę i poprawiają ukrwienie oka. Włączenie tych produktów do diety jest nie tylko zdrowe, ale także bardzo skuteczne. To sposób na odżywianie wzroku od wewnątrz. Ważne jest także odpowiednie nawodnienie. Kiedy jesteś odwodniony, krew gęstnieje i krąży gorzej. Samo picie większej ilości wody w ciągu dnia może poprawić skuteczność, z jaką twoje ciało dostarcza składniki odżywcze do oczu. Jeśli przyjmujesz leki na krążenie, ciśnienie krwi lub cholesterol, skonsultuj się z lekarzem, jak te leki wpływają na twoje oczy. Czasami dostosowanie planu leczenia może prowadzić do zauważalnej poprawy wzroku, ostrości i komfortu. Najważniejsze jest, aby zdać sobie sprawę, że twoje oczy są częścią większego systemu. Aby pozostały ostre i wrażliwe, potrzebują stałego i zdrowego dopływu krwi. Jeśli ten system zwolni, pierwsze oznaki często pojawiają się w widzeniu, ale dzięki kilku codziennym zmianom w aktywności fizycznej, lepszej diecie i odpowiedniemu nawodnieniu możesz wesprzeć swoje oczy i przywrócić ostrość, o której być może nawet nie wiedziałeś, że jest jeszcze możliwa. Numer 4. Cyfrowe zmęczenie oczu spowodowane długotrwałym patrzeniem na ekran. W dzisiejszych czasach nawet seniorzy spędzają więcej czasu niż kiedykolwiek wcześniej, patrząc na ekrany, telefony, tablety, telewizory i komputery. Technologia pozwala nam wprawdzie pozostawać w kontakcie i zapewnia rozrywkę, ale może też obciążać nasze oczy. Długotrwałe patrzenie na ekran prowadzi do stanu znanego jako cyfrowe zmęczenie oczu. Jednym z najczęstszych objawów jest zamazane widzenie. Możesz nawet tego nie zauważyć, dopóki nie oderwiesz wzroku od urządzenia i wszystko nie wyda ci się rozmazane. Powód jest prosty. Kiedy wpatrujesz się w ekran, częstotliwość mrugania znacząco się zmniejsza. Mruganie utrzymuje oczy nawilżone i świeże, ale gdy jesteś pochłonięty przeglądaniem, czytaniem lub oglądaniem ekranu, mrugasz znacznie rzadziej i oczy wysychają. To wysuszenie w połączeniu z ciągłym skupieniem wzroku na podświetlonym obiekcie powoduje zmęczenie. Z czasem możesz zacząć odczuwać pieczenie oczu, zmęczenie i niewyraźne widzenie. Kolejnym czynnikiem jest niebieskie światło emitowane przez ekrany.
Niebieskie światło rozprasza się bardziej niż inne kolory, co utrudnia oczom wyostrzenie obrazu. To prowadzi do częstszego mrużenia oczu, napięcia mięśni oczu i długotrwałego zmęczenia. A dla seniorów, których oczy są już bardziej wrażliwe, to dodatkowe obciążenie może sprawić, że codzienne korzystanie z ekranu stanie się nieprzyjemne i dezorientujące. Dobrą wiadomością jest jednak to, że nie musisz rezygnować ze swoich urządzeń. Wystarczy przyswoić sobie kilka ochronnych nawyków. Jedną z najlepszych technik jest zasada 20-20-20. Co 20 minut spójrz na coś oddalonego o 20 stóp, czyli około 6 metrów, przez co najmniej 20 sekund. Dzięki temu dasz oczom odpocząć i przywrócisz im ostrość widzenia. To prosty nawyk, ale regularnie stosowany przynosi duże korzyści. Możesz także dostosować ustawienia ekranu, aby były bardziej przyjazne dla oczu. Zwiększ rozmiar czcionki, aby nie męczyć się podczas czytania. Zmniejsz jasność i włącz tryb nocny lub filtry światła niebieskiego, jeśli twoje urządzenie je posiada. Te ustawienia zmniejszają olśnienie i łagodzą kontrast, który często przyczynia się do zmęczenia oczu. Ważne jest także odpowiednie oświetlenie pomieszczenia. Patrzenie na ekran w ciemnym pomieszczeniu sprawia, że twoje oczy muszą pracować ciężej. Delikatnie oświetlona przestrzeń za ekranem lub wokół niego pomaga wyrównać kontrast i zmniejsza zmęczenie oczu. I na koniec, jeśli nosisz okulary, skonsultuj się ze swoim optykiem w sprawie soczewek, które ograniczają ekspozycję na niebieskie światło. Można je dodać do większości szkieł korekcyjnych lub kupić jako opcjonalne akcesorium, jeśli nie potrzebujesz szkieł korekcyjnych. Wielu seniorów zauważyło, że samo noszenie takich okularów podczas pracy przy ekranie robi ogromną różnicę. Ochrona oczu przed cyfrowym zmęczeniem nie wymaga rezygnacji z rzeczy, które lubisz. Oznacza to jedynie świadome zmienienie swoich nawyków. Kilka zmian w sposobie korzystania z urządzeń może przywrócić Ci klarowność, której Ci brakowało, bez konieczności rezygnowania z łączności, wygody czy komfortu. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę 4, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Niedobory żywieniowe wpływające na zdrowie oczu. Jedną z najczęściej pomijanych przyczyn zamazanego widzenia u seniorów jest coś, co wcale nie zaczyna się w oczach. Zaczyna się na talerzu. Wraz z wiekiem nasze ciało mniej efektywnie przyswaja ważne składniki odżywcze, a bez odpowiednich witamin i minerałów nasze oczy mogą zacząć cierpieć. W rezultacie wzrok stopniowo się pogarsza, bez wyraźnej przyczyny.
Wiele starszych osób uważa ten ubytek wzroku za normalną część starzenia się, ale w rzeczywistości można mu w dużej mierze zapobiec. Twoje oczy są niezwykle wrażliwe na zaburzenia równowagi żywieniowej. Witaminy takie jak A, C oraz minerały, takie jak cynk i selen, odgrywają ważną rolę w utrzymaniu zdrowego wzroku. Kiedy twoje ciało nie ma ich w wystarczającej ilości lub nie potrafi ich skutecznie przyswajać, twoje oczy mają trudności z prawidłowym funkcjonowaniem. Z biegiem czasu może to prowadzić do objawów, takich jak wrażliwość na światło, trudności z przystosowaniem się do ciemności lub ogólne zamglenie, którego same okulary nie rozwiążą. Witamina A jest szczególnie ważna dla utrzymania rogówki, czyli powierzchni oka, w czystości i gładkości. Pomaga również w tworzeniu pigmentu w siatkówce, który umożliwia widzenie przy słabym oświetleniu. Bez niego twoje oczy mogą się szybciej męczyć, a widzenie o zmierzchu lub w ciemnych pomieszczeniach może być wyraźnie słabsze. Jednak ten składnik odżywczy nie jest trudny do znalezienia. Produkty takie jak marchew, bataty i szpinak są bogate w witaminę A i łatwo je włączyć do codziennej diety. Witamina C pomaga chronić oczy przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które mogą prowadzić do zaćmy i innych problemów związanych z wiekiem. Świetnym źródłem są pomarańcze, truskawki, papryka i brokuły. Witamina E i cynk wspólnie wspierają zdrowie siatkówki i spowalniają pogarszanie się wzroku. Dobrym wyborem są migdały, pestki słonecznika, jajka i fasola. Nie chodzi tylko o co jesz. Ważne jest także to, jak regularnie jesz. Jedna sałatka w miesiącu to za mało. Twoje oczy potrzebują codziennego, regularnego odżywiania. Niektórym seniorom, zwłaszcza tym z ograniczoną dietą, wysokiej jakości suplementy diety mogą pomóc wypełnić niedobory. Jeśli to możliwe, zawsze jednak żywność powinna być pierwszym źródłem, ponieważ składniki odżywcze z prawdziwych posiłków są często lepiej przyswajane. Warto także pamiętać o odpowiednim nawodnieniu. Odwodnienie może pogorszyć istniejące problemy ze wzrokiem poprzez zmniejszenie produkcji łez i krążenia krwi. Regularne popijanie wody w ciągu dnia może wspierać ogólne zdrowie oraz klarowność widzenia. Jeśli zauważysz zmiany w widzeniu, spróbuj przez tydzień prowadzić dziennik żywieniowy. Możesz się zdziwić, jak niewiele składników odżywczych wspierających wzrok znajduje się w Twoich posiłkach. Jednak wystarczy kilka przemyślanych zmian, takich jak dodanie garści liściastej zieleniny do obiadu lub zastąpienie chipsów marchewką, aby zacząć na nowo budować fundament, od którego zależy Twój wzrok. Niewyraźne widzenie nie zawsze musi oznaczać, że coś jest nie w porządku. Czasami oznacza to po prostu, że Twojemu organizmowi brakuje czegoś, czego potrzebuje do optymalnego funkcjonowania. A kluczem do ponownego, wyraźniejszego widzenia świata mogą być najprostsze zmiany w Twojej diecie. Ostatnie przemyślenia?
Teraz, gdy omówiliśmy 5 prostych, ale istotnych powodów, dla których możesz doświadczać niewyraźnego widzenia oraz codzienne sposoby na jego poprawę, czas zastanowić się, co zwróciło Twoją uwagę. Czy coś z tego brzmi dla Ciebie znajomo? Może zauważyłeś, że Twoje oczy są bardziej suche niż zwykle, albo że spędzasz godziny, wpatrując się w ekran bez przerwy. Może do tej pory nie zastanawiałeś się zbytnio nad swoim krążeniem krwi lub dietą. Niezależnie od tego, o co chodzi, fakt, że tu jesteś, uczysz się i zwracasz na to uwagę, oznacza, że jesteś na dobrej drodze. Prawda jest taka, że niewyraźne widzenie nie zawsze musi oznaczać, że dzieje się coś poważnego. Często jest to sposób, w jaki twoje ciało prosi o trochę więcej troski, trochę więcej uwagi. I dobra wiadomość. Rozwiązania, o których dziś mówiliśmy, nie wymagają drogich terapii ani skomplikowanych rutyn. To drobne zmiany, więcej wody, lepsze oświetlenie, zdrowsza dieta, regularny ruch, które mogą po cichu, ale skutecznie zmienić to, jak wyraźnie widzisz świat. Nie chodzi o pogoń za doskonałością. Chodzi o odzyskanie kontroli. Chodzi o zrozumienie, że twoja ostrość wzroku wciąż jest warta ochrony, że twoje codzienne decyzje wciąż mają znaczenie i że nigdy nie jest za późno na poprawę. Niezależnie od tego, czy chodzi o kilka minut ćwiczeń oczu, zmianę na lepsze okulary do czytania, czy dodanie do diety większej ilości szpinaku i jajek. Każdy krok to krok w stronę wyraźniejszego widzenia i pełniejszego życia. Starzenie się nie oznacza upadku. To oznacza być mądrzejszym w kwestii potrzeb swojego ciała i szanować je swoimi działaniami. Im bardziej będziesz słuchać swoich oczu i reagować z troską, tym bardziej odwdzięczą ci się komfortem, koncentracją i przejrzystością. To partnerstwo, a ty wciąż siedzisz za kierownicą. Którą z tych wskazówek jesteś gotów wypróbować jako pierwszą? Czy jest jakaś, którą do tej pory zaniedbywałeś? A może dowiedziałeś się dziś czegoś nowego? Pamiętaj, że nawet najmniejsze zmiany mogą prowadzić do dużych ulepszeń, jeśli są wprowadzane konsekwentnie i z zamiarem. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chętnie poznamy Waszą opinię. Napiszcie nam w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas bardzo ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie Waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał Wam się ten film i był dla Was przydatny, dajcie nam lajka, zasubskrybujcie i udostępnijcie go. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które będą Was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.